Cześć, robótka z Aurelią, serwetka Hania. Zapraszam na odcinek czwarty. Mamy 21 okrążeń. Zaczynamy okrążeniem 22. 3 oczka łańcuszka na słupek. Słupek nad kolejnym słupkiem. Słupek nad następnym słupkiem. Mamy 3 słupki. 3 słupki na łuku. Pierwszy, drugi, trzeci. W sumie 6. 3 oczka łańcuszka na łuk. Z tej strony wykonamy również 6 słupków. 3 słupki na łuku. Pierwszy, drugi, trzeci i 3 razy słupek nad słupkiem. Mamy 4. Na kolejnym słupku słupek. Mamy 5. I na następnym słupku słupek. Mamy 6 słupków od łuku. To jest motyw główny, podstawowy w tym okrążeniu. 9 oczek łańcuszka. Omijamy jeden słupek ananasa, przechodzimy na kolejny i tutaj na tym słupku wykonamy słupek do połowy. Przechodzimy na kolejny słupek, słupek do połowy. Przerabiamy przez dwie nitki. I teraz te 3 nitki razem. Mamy dwa słupki łączone górą, czyli jeden słupek. Jeden słupek omijamy, jeden słupek zostawiamy. Tak to pięknie wygląda. 9 oczek łańcuszka.
Przechodzimy na motyw główny z poprzedniego okrążenia i wykonujemy motyw główny podstawowy z tego okrążenia, tak jak już Wam pokazałam. Tutaj wykonujemy ten motyw. Pracujemy tak całe okrążenie. 9 oczek łańcuszka. Okrążenie zamykamy. Wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Mamy 22 okrążenia. 3 oczka łańcuszka na słupek. Na kolejnym słupku słupek. Na następnym słupku słupek. Mamy 3 słupki. 3 oczka łańcuszka na łuk albo poprzeczkę. 3 słupki omijamy, przechodzimy na łuk i wykonujemy 3 słupki. Pierwszy, drugi, trzeci, 3 oczka łańcuszka na łuk. Kolejne 3 słupki w tym samym miejscu. Pierwszy, drugi, trzeci. 3 oczka łańcuszka na łuk albo poprzeczkę. 3 słupki omijamy, przechodzimy na kolejny. I tutaj 3 razy słupek nad słupkiem. Pierwszy, na kolejnym słupku słupek drugi, na następnym słupku słupek trzeci. To jest motyw główny, podstawowy w tym okrążeniu. 5 oczek łańcuszka.
Tutaj w poprzednim okrążeniu mamy 9 oczek łańcuszka. Przechodzimy na piąte środkowe oczko łańcuszka. Wkłuwamy szydełko, pamiętamy. Wkłuwamy szydełko i wykonujemy jeden półsłupek. 9 oczek łańcuszka. Tutaj mamy 9 oczek łańcuszka. Wkłuwamy szydełko w to piąte środkowe oczko łańcuszka. Wkłuwamy szydełko i wykonujemy jeden półsłupek. 5 oczek łańcuszka. Przechodzimy na motyw główny podstawowy z poprzedniego okrążenia. Wykonujemy motyw główny podstawowy z tego okrążenia. Tak jak już Wam pokazałam. Ten motyw. Pracujemy tak całe okrążenie. 5 oczek łańcuszka. Okrążenie zamykamy. Wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Było to 23 okrążenie. Mamy 16 motywów głównych podstawowych w okrążeniu. Łuk z 5 oczek łańcuszka, łuk z 9 oczek łańcuszka i łuk z 5 oczek łańcuszka. Przechodzimy na poprzeczkę czy łuk. Oczko ścisłe na drugim słupku, oczko ścisłe na trzecim, oczko ścisłe powiedzmy na łuku. Wykonamy tutaj 3 słupki, 3 oczka łańcuszka na słupek. Drugi słupek, trzeci, 3 oczka łańcuszka na łuk. Kolejne 3 słupki w tym samym miejscu. Pierwszy, drugi, trzeci. Przechodzimy na łuk, wykonujemy 3 słupki. Pierwszy, drugi, Trzeci. 3 oczka łańcuszka na łuk. Kolejne 3 słupki w tym samym miejscu. Pierwszy, drugi, trzeci. I jeszcze raz. Przechodzimy na tą poprzeczkę czy łuk, 3 słupki, pierwszy, drugi, trzeci, 3 oczka łańcuszka, kolejne 3 słupki w tym samym miejscu. Pierwszy, drugi, trzeci. To jest motyw główny, podstawowy w tym okrążeniu. 3 oczka łańcuszka. Tutaj w poprzednim okrążeniu mamy 5 oczek łańcuszka. Wkłujemy szydełko w to trzecie środkowe oczko łańcuszka. Wkłuwamy i wykonujemy jeden półsłupek. 5 oczek łańcuszka. Kolejny łuk. Tutaj mamy 9 oczek łańcuszka. Wkłuwamy szydełko w to piąte środkowe oczko łańcuszka i wykonujemy jeden półsłupek. 5 oczek łańcuszka. Kolejny łuk ma 5 oczek łańcuszka. Wkłuwamy szydełko w to trzecie środkowe oczko łańcuszka i wykonujemy jeden półsłupek. 3 oczka łańcuszka. Przechodzimy na łuk czy poprzeczkę i wykonujemy motyw główny, podstawowy z tego okrążenia, tak jak już pokazałam. Powtarzamy ten motyw. Pracujemy tak całe okrążenie. 3 oczka łańcuszka.
Okrążenie zamykamy, wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Było to 24. okrążenie. Mamy 16 motywów głównych podstawowych. Łuk z 3 oczek łańcuszka, z 5 oczek łańcuszka, z 5 oczek łańcuszka, z 3 oczek łańcuszka. Przechodzimy na łuk. Oczko ścisłe na drugim słupku, oczko ścisłe na trzecim, oczko ścisłe na łuku. Motyw powtórzymy. 3 słupki. 3 oczka łańcuszka na pierwszy słupek, drugi słupek w tym samym miejscu i jeszcze jeden, trzeci. 3 oczka łańcuszka na łuk. Kolejne 3 słupki w tym samym miejscu, na tym samym łuku z poprzedniego okrążenia. Pierwszy, drugi, trzeci. Ten motyw powtórzymy jeszcze tutaj na tym łuku i tutaj na tym łuku. Gotowe? Pracujemy dalej. Tutaj mamy 3 oczka łańcuszka. Chwytamy za te 3 oczka łańcuszka i wykonujemy 3 słupki. Pierwszy, drugi, trzeci. 3 oczka łańcuszka na łuk i jeszcze 3 słupki w tym samym miejscu. Pierwszy, drugi, trzeci. Wykonamy taki sam motyw tutaj. Tutaj mamy 5 oczek łańcuszka. Wkłuwamy szydełko w to trzecie środkowe oczko łańcuszka i wykonujemy półsłupek. 3 oczka łańcuszka na łuk.
Przechodzimy na to trzecie środkowe oczko łańcuszka. Wykonujemy półsłupek. Chwytamy za te 3 oczka łańcuszka z poprzedniego okrążenia. 3 słupki. Pierwszy, drugi, trzeci. 3 oczka łańcuszka na łuk i jeszcze 3 słupki w tym samym miejscu. Pierwszy, drugi, trzeci. Przechodzimy na kolejny łuk. Motyw powtarzamy. Tak to wygląda. Pracujemy tak całe okrążenie. Okrążenie zamykamy. Wkłuwamy szydełko w to trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Było to 25. okrążenie. Robótka tak się pięknie prezentuje. Mamy 16 motywów głównych podstawowych. Każdy motyw główny podstawowy składa się z 5 motywów pojedynczych. Mamy 16 łuków pomiędzy motywami. I każdy taki łuk ma 3 oczka łańcuszka. Przed nami ostatnie okrążenie. Przechodzimy na łuk. Oczko ścisłe na drugim słupku, oczko ścisłe na trzecim, oczko ścisłe na łuku. 3 oczka łańcuszka na słupek. Słupek w tym samym miejscu, chwytając za ten sam łuk. Kolejny słupek w tym samym miejscu i jeszcze jeden. 4 słupki. 2 oczka łańcuszka na łuk. Kolejne 4 słupki w tym samym miejscu, na tym samym łuku z poprzedniego okrążenia. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. To jest motyw główny, podstawowy w tym okrążeniu. I teraz uwaga. Wkłuwamy szydełko pomiędzy motywy z poprzedniego okrążenia i wykonujemy półsłupek. Przechodzimy na łuk motywu, wykonujemy motyw z tego okrążenia, 4 słupki, pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. Dwa oczka łańcuszka na łuk. Kolejne 4 słupki w tym samym miejscu, na tym samym łuku z poprzedniego okrążenia. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. Chwytamy pomiędzy motywami z poprzedniego okrążenia, wykonujemy półsłupek. Przechodzimy na łuk kolejnego motywu z poprzedniego okrążenia i wykonujemy motyw główny podstawowy z tego okrążenia. Powtórzymy tutaj i tutaj. Gotowe. Tutaj mamy 3 oczka łańcuszka. Wkłuwamy szydełko w to drugie środkowe oczko łańcuszka. Wkłuwamy i wykonujemy półsłupek. Przechodzimy na łuk kolejnego motywu z poprzedniego okrążenia i wykonujemy motyw główny z tego okrążenia. 4 słupki. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. Dwa oczka łańcuszka. Kolejne 4 słupki w tym samym miejscu. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. Chwytamy. Tutaj pomiędzy motywami z poprzedniego okrążenia wykonujemy półsłupek.
Pracujemy tak całe okrążenie. Chwytamy pomiędzy motywami z poprzedniego okrążenia, wykonujemy półsłupek. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Oczko łańcuszka. Odcinamy, nitkę chowamy. Gotowe, prawie gotowe. Oczywiście serwetce trzeba nadać odpowiedni kształt. Serwetkę trzeba naciągnąć, wyprostować. Jeśli krochmalisz, wykrochmal. Trzeba wydobyć z niej całe piękno, które skrywa. Tak wygląda serwetka po wykonaniu, a tutaj pod spodem macie serwetkę po wyprostowaniu. Napinamy szpileczkami, zaczynamy od środka, zostawiam do wyschnięcia lub prasuję. Jeśli nie wiesz, jak to zrobić, zapraszam do mojego poradnika Blokowanie, krochmalenie, serwetka Bożenka. Serwetkę w całej okazałości pokażę Wam w kolejnym odcinku. Będzie to podsumowanie projektu. Zapraszam i do usłyszenia. Cześć!